Dzień dobry, moje kochanie. Mareczku, Mareczku, jak się czujesz, kochanie? Lepiej troszkę dzisiaj. No tak źle ci było tam w tym ośrodku, mówiłeś, co? Chciałeś do domu, źle ci w tym ośrodku było.
Jak w tej chwili czuje się mąż?
Jest jak w innym świecie. Jedynie rozmowa ze mną to była taka: Danusiu, gdzie moje walizki? Danusiu, jedziemy do domu.
Tato, powiedz, jak ty się czujesz? Źle się czujesz? Dobrze?
Źle się czuję, źle się czuję. To co prawda mała poprawa jest, ale to jest taka mało widoczna.
No nie ma z nim kontaktu. Także jest taki jakby przymroczony. Uczucie takiego splątania. Nie może zebrać myśli i się wypowiedzieć w żaden sposób.
Pan Marek trafił do szpitala z ciężkim stanem zapalnym dróg moczowych. Mężczyznę przywieziono wprost z ośrodka rehabilitacyjnego, w którym miał dojść do siebie po operacji kręgosłupa.
Lekarze twierdzili, że wszystko jest w porządku, że operacja się udała, że musi mieć rehabilitację.
Znalazła pani drogi ośrodek.
Zobaczyłam ofertę, że mąż będzie miał 5 zabiegów dziennie, 2 masaże, lekarz 2 razy w tygodniu, pielęgniarka 24 godziny na dobę.
Chciałbym serdecznie Państwa zaprosić do naszego ośrodka rehabilitacji. Prowadzimy profesjonalną rehabilitację narządu ruchu, prowadzimy też schorzenia układu nerwowego, kardiologicznego.
No właściwie ten ośrodek wygląda jak hotel dobrej klasy.
Tak, tak. Pobyt miesięczny jest 10 800.
Czyli 11 tysięcy około, tak?
Tak.
Ośrodek zachęca pacjentów do korzystania z usług. Oferuje opiekę medyczną, komfortowe warunki, a także szeroką gamę specjalistycznych zabiegów. Na takie właśnie liczył pan Marek.
Stan pana Marka widoczny podczas odwiedzin w ośrodku zaczął niepokoić bliskich i przyjaciół. Mężczyzna zaczął żalić się na brak zabiegów oraz opieki lekarskiej.
Co się działo, kiedy mąż tam trafił?
Cały czas się pytałam, czy a krew miałeś pobieraną, a mocz miałeś badany? Nie. Prosiłam o lekarza. No o lekarza usilnie prosiłam.
Widziałem, że tam nie ma kadry. Nie widać było, żeby ktoś się opiekował tymi ludźmi. Bardzo narzekał, że nie jest rehabilitowany, nie jest usprawniany.
O nieprzyjemnych doświadczeniach z ośrodkiem mówią też inni pacjenci.
Co do wyżywienia, no to można je porównać jak do czasów PRL-u. Czyli kawałek masełka, suchego chleba i plasterek chyba też sałaty. Ludzie biorą pożyczki. Oferta nie jest zgodna z stanem faktycznym i to jest wtedy oszustwo.
Wszystkie pieniądze trafiają do prezesa, po czym się rozpływają. Łączna kwota zadłużenia, jeżeli chodzi o samych pracowników, sięga prawie 300 tysięcy złotych.
Właściciele ośrodka zachęcają pacjentów do korzystania z rehabilitacji. Tymczasem, jak słyszymy, placówka nie zapewnia pacjentom oczekiwanej opieki medycznej.
Ja się tak bardzo źle czułem. I oni mnie złapali tak, wiesz, przez pół i o tapczan. Proszę, uderzył mnie, proszę, bo ja mówię, ostrożnie.
Uderzył cię ktoś? Kto cię uderzył?
I na mnie mówię, że mówię, problemy, problemy. I tak, tak, tak.
Że problemy są z tobą, ci powiedzieli?
Mąż do mnie zadzwonił, bardzo zdenerwowany i krzyczał: Danusia, zabieraj mnie stąd, bo ja się tu wykończę. Dzwonię, dzwonię, nikt nie odpowiada. Po 17 się dodzwoniłam do pielęgniarki. Pielęgniarka mi mówi, że proszę pani, koło 11 mąż został wywieziony do szpitala. No wie jak to? Jest godzina 17 i ja nic nie wiem?
Przywieźli do szpitala wraka człowieka, wrak człowieka. On był na pół przytomny. Ja w pierwszej chwili nie poznałem go.
W jakim stanie trafił do Państwa pan Marek?
Zagrożenia zdrowia i życia z uogólnioną infekcją. Walczymy o jego zdrowie i życie cały czas.